Siema wszystkim. Dzisiaj szykuje się ciekawy odcinek, myślę, ponieważ będę robił taki grill, trójnóg, palenisko do ogniska, coś w ten deseń. Mam zakupione trochę jakichś takich, jak to się nazywają? No takie kute ozdóbki, pierdółki. To będzie na nogi, żeby się nie zapadało, to tylko ozdobnie, jakieś tam listki, takie rzeczy. Kupiłem już też stal. Także tutaj mam taki profil 20 na 20, ścianka 2, to będzie na nogi. I taki fajny kwadratowy pręt i to będzie na ruszt. O, z takiego będzie ruszt. Będzie to fajnie wyglądało i przy pieczeniu kiełbaski czy steków będą fajne takie szerokie paseczki na mięsku. I tutaj jest taki płaskownik, nie wiem, bednarka to nazywają różnie, chyba grubość trójka. I z tego będzie ten okrąg paleniska, na którym będą mocowane właśnie te pręty. Na koniec Wam podsumuję, ile kosztowało, tak pewnie jesteście ciekawi. Ja to robię dla mojego przyjaciela, bo dał mi kostkę brukową taką używaną. Także kosteczka pójdzie gdzieś pewnie pod wiatę do magazynu, żeby się dobrze wózkiem jeździło z geowłókniną. A za to zrobię mu taki ruszcik, palenisko i wszyscy będą zadowoleni, mam nadzieję. Tak więc zaraz sobie rozpakuję większość tej stali, a z tym kawałkiem to zaraz pojadę do mojego wujka, który był kowalem. Ma takie duże kowadła i madła, różne fajne gadżety i to sobie od razu wygnę już w taki okrąg u niego, bo u siebie dałoby się to zrobić, ale by było ciężko to ogarnąć, tak więc tam będzie dużo łatwiej. Tak naprawdę to powinno mi wystarczyć na tego grilla, ten trójnóg, i do tego potrzebuję jeszcze łańcucha, tam wyliczyłem sobie, że jakieś 4,5 metra, 5 metrów jak zostanie, to się przyda i tak do czegoś innego. Tak więc jadę jeszcze po łańcuch i do kowala. No i tutaj jest królestwo mojego wujka. Są jeszcze elementy prawdziwej kuźni. Tam jest palenisko na koks z dmuchawą, także jak było trzeba lemiesze klepać czy coś, to było czym. Taki warsztat właśnie ślusarski, mechaniczny i tam taki kącik. Nieraz się niejedno wino wypiło tutaj coś robiąc. Ale jest z czego skorzystać, najbardziej potrzebne jest to imadło i właśnie w nim sobie z grubsza wygnę, a potem na kowadle trochę podrównam ten płaskownik. Nie mam oczywiście żadnego statywu, bo sobie zapomniałem, ale jakoś tutaj was podparłem i zaraz zobaczycie, o co chodzi, potem przyspieszę, żeby to szybciej szło.
Tutaj każde narzędzie to ma swój klimat. No i teraz mam już faktycznie wszystko. Czyli płaskownik na ruszt, pręty kwadratowe na trójnóg, wszystkie ozdoby i 4,5 metra czy 5 metrów łańcucha. Nie pamiętam tam ile ma dokładnie wyjść, a to się najwyżej zostawi na jakiś inny projekcik.
No i tak to powoli sobie spawam ten ruszt. Nie będę Was chyba zanudzał, chyba że przyspieszoną najwyżej dam. Obspawuję na razie sobie tam heftam, a potem obspawam to porządnie. No i wszystko wskazuje na to, że ruszt mam już gotowy. Tutaj, no dla mnie to dość ciekawe, bo w życiu nie powiedział, że na tych poprzeczek w sumie kupiłem 12 metrów bieżących, a tylko tyle zostało mi resztek. A tam wyliczałem, że jak była średnica 70 cm, a nie 60, tutaj 63 dokładnie zrobiłem. Jakby była 70 cm średnica, to 15 metrów bieżących aż potrzeba. Także jestem w szoku, bo tak na oko to bym powiedział, że może ze 3-5 metrów, coś takiego. To mam pospawane od wierzchu, poheftowane. Teraz odwracam, obspawam to wszystko porządnie i potem, nie wiem, czy troje, czy czworo uszu będzie do tego na czterech albo na trzech łańcuszkach. Jeszcze zaraz to obczaję. No i będziemy przechodzić do tego trójnogu, czyli tego całego stelaża. A w międzyczasie sobie gacie popaliłem, musiałem zmienić na długie spodnie, bo jednak w krótkich to kiepsko do spawania i szlifowania. I tak jak widać, dospawałem sobie uszy. Te uszy zrobiłem z jakiegoś ogniwko starego łańcucha przecięte na pół, do tego karabinczyki i robię jednak na cztery łańcuszki i potem jednym łańcuchem podnoszone do góry. Te cztery łańcuchy zepnę sobie taką skówką C do kupy. Tak mam u siebie zrobione i sprawdza się dobrze, także ten jak gdyby sposób powielam też w tym grillu.
No i teraz tak, wymyśliłem sobie, że użyję takich kulek. To też kupiłem gotowe z tych wyrobów kowalskich. Użyję takich kulek na nóżki, żeby było tak, że jakby się nie postawiło na jakiej nierówności, to będzie zawsze stało na pewnej powierzchni. No i nie będzie się zapadało też na miękkiej ziemi, tylko będzie stabilniej stało. Kulki oczywiście nie pasują same w sobie, ponieważ mają taki otwór i potrzebuję przerobić na taki otwór kwadratowy, żeby było stabilnie, to żeby to naszło na ten profil i wtedy na tym profilu obspawam. Tutaj mam taki pomysł, żeby u góry zastosować takie kolanko hamburskie, żeby ten łańcuch się wciągało i zasuwało po takim właśnie, po takim kolanku, po rurce. Dzięki temu by to lekko chodziło, bo jakbym dał tutaj jakąś poprzeczkę i byłoby załamanie, to ten łańcuch by po prostu się tutaj klinował. Tak więc tak sobie obmyśliłem, że to będzie u góry zamontowane i potem będzie się to elegancko zsuwało dół i góra. Boże drogi. No i na jednej z nóg tam się da jakiś gwóźdź, drut, coś takiego, gdzie się będzie to zaczepiało za ogniwko i wtedy będzie można podnosić i opuszczać. O to mniej więcej chodzi. <laughs> A jako że chcę Wam pokazać, że tutaj robię jak gdyby sam, własnymi łapkami, to postaram się też ten trójnóg jakoś ustawić sobie samemu, bez pomocy żony czy kogoś innego, żeby to trzymał te nogi, no bo są trzy i się będą zawsze przewracały, ale spróbuję jakoś to ogarnąć. Teraz sobie jeszcze przypomniałem, że miałem jeszcze te ozdobne takie cosie zamontować. No to jednak muszę te poprzeczki, nogi sobie przyspawałem, to teraz muszę poprzeczki jeszcze przeciąć, żeby to dołożyć, bo to ma być taka część nogi ozdobna.
Tak, ja wiem, jakby tych pierdółek nie było, to byłoby szybciej. No ale tak to będzie coś urozmaicone, a nie takie zwykłe tyczki. Się usrała, jak potrzeba, kurde, rąk wolnych, to ona będzie się cały czas brała i zaklejała franca i nie puszczała druta. No Boże drogi, zawsze coś pod górkę. Już to miałem, trzymałem i chciałem wam pokazać w jednym ujęciu, jak się pospawało. Generalnie tutaj sobie rozmierzyłem, żeby było 80 cm od nogi do nogi. No i tą trzecią potrzebuję dospawać, tylko że mi rąk brakło i jeszcze pistolet się spierniczył. Wyjście numer 2. Te szerokości są o tyle ważne, że później jak będę miał tutaj ruszt na środku, tutaj, to żeby się go dało na jakąś wysokość podnieść, to nie mogą być nogi zbyt blisko siebie, bo się po prostu by sklinował. Tylko muszą być na tyle długie te nogi i na tyle szeroko rozstawione, żeby się ruszt dobrze zmieścił.
Myślę, że taki zakres regulacji, jak pokazałem, czyli od ziemi do tych ozdóbek, no to mam nadzieję, że wystarczy. Bo żeby było jeszcze szerzej, no to musiało być jeszcze szerzej nogi rozstawione, albo musiałoby gdzieś tutaj być w międzyczasie takie przełamanie, taka kopuła. No, robimy to na prostych nogach, no to musi być tak jak teraz mniej więcej. Teraz tak, tutaj u góry wyciąłem sobie to kolanko hamburskie w ten sposób, że ono mi tutaj tak wejdzie. Po pierwsze będzie od razu rozpórką usztywniającą, jak to przyspawam, a po drugie, tak jak mówiłem, tutaj będzie przechodził łańcuch swobodnie. Nie wiem, czy jeszcze tego nie podetnę, żeby to było tak całkiem taki uśmiech między tymi dwoma profilami i wtedy potem będzie się gładko łańcuch mógł suwać. Nie wiem, dzisiaj to mnie do szału ten pistolet doprowadzi, ale albo te końcówki robią jakieś trefne z jakiejś oszukanej miedzi albo coś, bo tak przywiera. Normalnie jak rozgrzeje się, to łapie drut, tak jakby się ścieśniło tam ten przekrój tego otworku i w ogóle nie chce drut iść. No jest jakaś masakra. Można wykonać pierwszą próbę tak tymczasowo. Trochę mnie to martwi, że jest taki ciężki ten sam ruszt i że to będzie ciężko podnosić. Ale jeszcze nie mam pomysłu, jak to rozwiązać. Wyjdę chyba teraz z tym na zewnątrz, bo już trochę porobiłem, zapomniałem sobie włączyć kamerki, szczerze mówiąc, przyznaję się, ale zrobiłem takie tutaj ozdóbki, tutaj sobie można powiesić jakiś pogrzebacz do węgla, znaczy do węgla, do drewna, tutaj jakieś szczypce. Tutaj zrobiłem takie listki ozdobne, na tych listkach od razu można sobie zaczepiać łańcuch, na jakiej wysokości się chce, ale wyniosę to na zewnątrz, bo tutaj się trochę nadymiło, kiepsko może być widać. I u góry ta rurka, też tutaj przyozdobiłem takimi blaszkami. Mówię, to wszystko można kupić sobie gotowe, takie powiedzmy, że masowe kowalstwo artystyczne. Muszę wyjść na zewnątrz, obciąć tą górę i tam jeszcze coś ładnie na górze wykończyć. Ledwie teraz z tym ustrojstwem udało mi się wyjść, bo tutaj mam jeszcze spokojnie jakieś 5-8 cm do obcięcia. No i teraz to razem ma jakieś 205-200 cm wysokości. I o to mi chodziło, o tych kulkach mówiłem na dole. Chodziło o to, że na jakim podłożu by nie stanęło, to się ustabilizuje. Nie ma jakiegoś kąta dociętego, tylko po prostu jak nie będzie podłoże ukształtowane, to będzie to stało. No i po obcięciu wygląda tak. Natomiast według mnie to tam brakuje jakiegoś wykończenia, ale zaraz się dospawa jakąś taką końcóweczkę, jakieś listeczki, bajereczki i tak będzie wyglądało.
Nie żeby tam specjalnie był akurat ładny traktor w tle, nie, nie, ale jeśli ktoś ogląda tylko ze względu na grilla, to zapraszam na mój kanał. Tam dużo jakichś mechanicznych rzeczy, traktory i inne jeżdżące stwory. No i biorę się za wykończenie w takim razie. Przydałoby się zrobić jeszcze jakąś drugą rzecz do kompletu, żeby tam ładnie sobie wisiało. Już w jednym stylu muszę wymyślić coś jeszcze. No i chyba byłby koniec. To robiłem drugie narzędzie. Takie w jednym stylu, żeby było. A zostałem jeszcze jakiś listek mi został. Jakiś taki ten pierdzielniczek, ale co za dużo. To też nieładnie. A myślę, że jest w sam raz. Są jakieś ozdóbki. Tutaj zrobiłem jeden, to jest taki pogrzebacz, żeby rozgarniać drewno w palenisku. A drugie, a gorąco jeszcze. Ała. A drugie to taki szpikulec do przebijania kiełbasek. Jak by za mocno się chciały pękać, to można na szybko sobie wziąć i przebić. A chodziło o to, żeby tutaj coś zawiesić, żeby tak wyglądało spójnie. No i tak to wyszło. Teraz jest podniesione jak gdyby do góry. Tutaj nie wiem ile jest, ale z pół metra dobre jest wysokości. I tutaj się jeszcze bezpośrednio mieści. Trochę krzywo wisi, bo tutaj jest krzywy teren, ale generalnie taki jeszcze taka rada, jak ktoś ma za długi łańcuszek, tu powinno być kółeczko. To jest jedna rzecz. Tu lepsze było kółeczko, żeby te łańcuchy się ładnie tak układały. To jest raz, ale nie mam akurat. Jeszcze może gdzieś znajdę. A druga rzecz to jest taka, że jak macie jeden łańcuch za długi i jest luźny, to wystarczy odpiąć i lekko skręcać. Kilka obrotów i wtedy łańcuch się skraca. Także taki patencik, bo nieraz się z tym męczyłem, bo jedno ogniwko skrócić za dużo, a tak to było luźne. No i mówię, takie bajerki poprzyczepiałem. Tak to wygląda. Ruszt w końcu jest. Kurczę, ile jest ruszt? 63 cm chyba wyszedł. Tak mniej więcej, bo palenisko ma mieć 60. Także, żeby nie było jakoś za wąsko. Wtedy na bok zawsze sobie można odłożyć te kiełbaski, czy tam mięsko, które jest już upieczone, żeby się nie zjarało. Tu jeśli chodzi o podnoszenie jedną ręką, to jest trochę niewygodnie, to przyznaję, ponieważ trzeba to ciągnąć jak gdyby w dół, a najlepiej jest jedną ręką sobie tutaj przytrzymać i wtedy drugą ręką, jak się zluzuje, o, to samo schodzi. Także to jest takie bardziej do obsługi na dwie ręce niż na jedną, ale jak się ktoś uprze, to i jedną zrobi.
Ale mówię, tak bardziej fajnie się robi to, jak jest tutaj cyk, podnoszenie. I jeszcze zaraz zobaczę, bo tego łańcucha jest tutaj więcej niepotrzebne. I może to jedną ozdóbkę jeszcze dospawam do ostatniego ogniwa, by tak było ładnie wykończone, że jest już wszystko cacy. No i zrobiłem, żeby było już tak ładnie do kompletu, jeszcze gorące. Taki wisiorek dospawałem do łańcucha na koniec. I teraz już widać, że jest to od kompletu, a nie jakieś tam. Mogę Wam jeszcze podsumować, ile kosztowało. Oczywiście się nie opłaci robić, jakby ktoś chciał, tylko dlatego, żeby było taniej niż kupne. Ale jak ktoś się lubi pobawić, lubi mieć coś nietypowego, albo tak jak ja akurat chcę to dać komuś, żeby ktoś się cieszył i było jak gdyby, no w prezencie, nie w prezencie. Ja dostałem kostkę, przyjaciel dostanie grilla i myślę, że każdy zadowolony, a jest to coś, co na pewno sprawi przyjemność, jak sobie przy piwku jakąś kiełbaskę z tego zjemy. Stal 140 zł bodajże na ruszt na ten łańcuch, nie wiem, 5 metrów, nawet nie popatrzyłem, ile kosztował, ale nie wiem, przypuszczam, że z 20-30 zł. I te pierdółki zamówione w internecie z 60 czy 70 zł. I tak naprawdę taki można kupić chyba od 150 do 300 zł, także to się nie bardzo kalkuluje, jeśli ktoś tylko patrzy na finanse. Natomiast jeśli ktoś chce zrobić coś ciekawego, innego, to jak najbardziej fajne. I można zaczepić łańcuch, tak jak, nie wiem czy pokazałem, albo z tej, albo z tej strony, wszystko jedno. A z tamtej strony są te przybory, powiedzmy, ogniskowe. Już na żukolocie czeka. Omalowałem go podkładem czarnym, jakimś antykorozyjnym. I już jest naszykowany do odwiezienia. A tutaj macie karteczkę, jakbyście chcieli zrobić podobny jak ja, to tak. 3 profile dwumetrowej długości, 20 na 20 na 2 ja użyłem, a mogły być 30, nie zaszkodziłoby może. Chociaż on tutaj najmniej sztywny to jest tak naprawdę na tych ozdóbkach moich. No ale jest spoko. Płaskownik to jest ten po obwodzie, 240 cm było potrzebnych, jakby ruszt miał mieć 70 cm, dlatego mi trochę tego zostało. Czyli mniej więcej jak chcecie ruszt 70 cm średnicy, to 240 cm potrzebujecie. Pręty to są te na ruszt kwadratowe i ich tutaj miałem bodajże 15 metrów bieżących było potrzebne, bo tutaj mam 22 sztuki po 70 cm, ale wziąłem 12 metrów bieżących, taka gęstość mi wyszła i nie zostało mi praktycznie z nich nic, czyli jeśli byście znowu chcieli 70 cm średnicy, to jakieś 15 metrów bieżących, jeśli 63 mam, 63 cm średnicy, no to musicie wziąć 12 metrów bieżących i łańcucha 4,5 metra, wziąłem 5 metrów i faktycznie z pół metra odciąłem, czyli 4,5 to jest wystarczająco, jak się chce w czterech miejscach zakotwiczyć, bo można też tak próbować, żeby było w trzech. No i w zasadzie to są składniki, żeby sobie zrobić takiego grilla. Nawet powiem Wam, że mi się podoba. Może bym sobie sam takiego kiedyś wyspawał.
Nie mam go jak zaprezentować, bo wszędzie jakieś tło takie właśnie niezbyt, ale może się postaram na miniaturkę chociaż jakieś ładne zdjęcie wrzucić. Także pozdrawiam. Dajcie lajka, jakiś komentarz, subskrypcję. Boże, jakie to trudne słowo. I trzymajcie się do następnego razu. Będę coś wymyślał, to będę wrzucał jakieś filmiki.
Sponsorem nagrania była włóknina.com, sprzedawca geowłóknin drogowych wzmacnianych nylonem, bardzo wytrzymałych, używanych na podbudowy dróg, parkingów, placów manewrowych, idealna do separowania podłoża, aby błoto i glina nie wychodziły na zewnątrz, był czysty gryz, żwir czy kliniec. W ofercie posiadają dużą różnorodność szerokości, polskie certyfikaty wytrzymałości oraz jakości produktu, pozytywne oceny, dowóz do klienta, wysyłkę oraz możliwość odbioru osobistego. Również agrowłókninę premium, która jest wytrzymała, wieloletnia, nie przerastają chwasty, na nasypy, pod korę oraz pod iglaki. Zapraszamy do kontaktu.